Ktoś ty i czego tu chcesz?
Geralt z Rivii, sztandaru Burej Chorągwi. A ty kim jesteś?
Eckhart Hennessy, chorąży Burej Chorągwi, najlepszej formacji, jaką zrodziła kaedweńska ziemia.
Ty mnie nie pamiętasz, ale ja ciebie owszem.
Skąd niby?
Służyłem w Burej Chorągwi.
Łżesz!
Walczyłem pod jej sztandarem i pod Brenną, i pod Vergen.
Bitwa pod Brenną. Nordlingowie ramię w ramię przeciwko czarnym. Redańczycy pod Deruiterem na prawym skrzydle, na lewym Temeria z naczelnym wodzem Natalisem. Piękny to był widok, nieprawdaż?
Mylisz się. Hufce redańskie rozstawiły się na lewej flance, a Temerczycy stali pośrodku.
Racja. Może i prawdę mówisz.
Przekonaj się.
Powiedz mi, bo to musisz wiedzieć, kto był naczelnym dowódcą wojsk Nilfgaardu pod Brenną?
Menno Cohorn.
Zaczynam ci wierzyć. Menno Cohorn, prawdziwy ogar z nilfgaardzkiej sfory. Ale wielki wódz jeszcze nie raz otoczy Nordlingom krwi. Zgodzisz się ze mną?
Śmierć nie wpłynęła dobrze na twoją pamięć. Cohorn nie żyje, zginął właśnie pod Brenną.
Czujny jesteś, nie dałeś się nabrać.
Bo jestem z Burej Chorągwi.
Może i biłeś się pod Brenną. To było dawno, mogłem cię nie zapamiętać. Ale pod Vergen to co innego.
Nie odpowiadam za stan twojej pamięci.
Masz rację. Po śmierci pamięć szwankuje. Wstyd się przyznać, ale zapomniałem, kto dowodził armiami Kaedwen i Aedirn w bitwie pod Vergen. A to był najważniejszy dzień w moim życiu. Ostatni. Bądź tak dobry i przypomnij mi.
Seltkirk po stronie Aedirn i Vandergrift po naszej stronie.
Dobrze, nie każdy o tym wie. Co po niektórzy myślą, że dowodzili królowie albo czarodzieje.
Uwierzyłeś mi wreszcie?
Uwierzę ci, kiedy mi wyjaśnisz, jak udało ci się przeżyć masakrę pod Vergen.
Kapłan Krest wyprowadził nas z płomieni. Miał magiczny medalion chroniący przed ogniem.
Wielu się uratowało?
Drużyna Zywika.
Zywik, najlepszy dziesiętnik w pułku. Udowodniłeś, żeś służył w Burej Chorągwi.
Mogę zabrać sztandar?
Dlaczego ci tak na nim zależy?
Dzięki niemu mogę zdjąć klątwę.
Nie obchodzą mnie żadne klątwy.
Ta powinna, bo wstrzymuje armię króla Henselta.
Jednorożec powrócił?
Stoi u wrót Vergen. Dzięki tobie może pomścić Burą Chorągiew.
Sztandar leży w sarkofagu. Weź go. Jest tam też miecz pułkownika Gondora. Może ci się przydać.
Dziękuję.
Gdzie zostawiłeś swojego konia?
Tu w ogóle nie ma koni.
Racja. Napiłbym się z druhem spod Brenny, ale jestem tylko duchem i nie przyswajam gorzały. Powiem ci, że tego mi po śmierci najbardziej brakuje. Pilnuj tego sztandaru. Nie wypuściłem go z ręki nawet jak mnie usiekli.